Rok dwa tysiące jedenasty w gminie Suchy Las w dużej mierze upływa pod znakiem kultury, a to za sprawą dwudziestej rocznicy powstania Ośrodka Kultury oraz rozpoczęcia budowy nowego Centrum Kulturalnego w gminie.
Rozpoczynamy realizację dużego projektu, ważnego projektu dla kultury sucholeskiej. Jest to budowa Centrum Kultury w Suchym Lesie. Inwestycja o tyle ważna, ponieważ do tej pory nasza prężnie, prężnie działająca kultura sucholeska nie miała odpowiedniej bazy i mamy nadzieję, że za rok w momencie oddania do użytkowania tego, tego budynku ta baza będzie odpowiednia do potrzeb naszych mieszkańców.
Taką nadzieję ma również dyrektor Ośrodka Kultury pani Urszula Habrych, która podkreśla, że jest to spełnienie marzeń.
Tak, bardzo, bardzo wyjątkowy, bardzo szczęśliwy, bardzo piękny dzień. I bardzo pięknie wkraczamy w drugie dwudziestolecie Ośrodka Kultury. Rzeczywiście przez te dwadzieścia lat działaliśmy w pomieszczeniach niedostosowanych do działalności kulturalnej, a to, co dzisiaj zapoczątkowaliśmy, to rzeczywiście jest czymś, co pozwoli nam tak mocno już zupełnie rozwinąć skrzydła, jeśli chodzi o naszą działalność kulturalną. Czekaliśmy na ten moment wiele lat. I tak jak powiedziałam podczas wmurowania aktu, uroczystości wmurowania aktu erekcyjnego, że dzisiaj spełniło, spełniło się nasze marzenie i nasz sen o nowych, większych, wspanialszych przestrzeniach.
W środę szesnastego listopada na ulicy Szkolnej w Suchym Lesie odbyła się uroczystość podpisania i wmurowania aktu erekcyjnego pod budowę Centrum Kultury. Na uroczystości pojawiło się wielu znamienitych gości, między innymi marszałek województwa wielkopolskiego pan Marek Woźniak, który nie kryje zadowolenia z faktu, iż gmina Suchy Las stawia na kulturę.
No myślę, że to jest godne odnotowania, że właśnie w gminie Suchy Las powstaje Centrum Kultury. Obiekty związane z kulturą są rzadkością, jeśli chodzi o inwestycje w sferze publicznej. Główny nacisk inwestorów idzie na infrastrukturę tą twardą, czyli drogi, kanalizację, wodociągi. W drugiej kolejności obiekty edukacyjne i sportowe, te związane z, z generalnie rekreacją i, i spędzaniem wolnego czasu, ale w formie aktywnej. Natomiast jeśli chodzi o obiekty kulturalne, to ta infrastruktura, która istnieje, ona jest modernizowana, remontowana, natomiast nowych obiektów powstaje niewiele. Myślę, że to, to jest kolejny etap cywilizacyjny rozwoju polskiego samorządu. Właśnie stawianie na kulturę i rozbudowę tej infrastruktury i to nastąpi. Suchy Las, tak jak często w wielu innych przedsięwzięciach, jest liderem i tutaj tak odczytuję tę decyzję pana wójta i Rady Gminy. Zmierzanie w tym nowym otwarciu już bardzo śmiało z, z nowym obiektem, w tej przestrzeni nowoczesnym obiektem odbiegającym od tych, które istnieją w, w innych miejscach tradycyjnych dawno zbudowanych, jeszcze w innych technologiach. To będzie obiekt nowoczesny i to, mam nadzieję, będzie jedna z dobrych wizytówek Suchego Lasu.
Po przemówieniach ksiądz kanonik Andrzej Niwczyk poświęcił plac budowy, a następnie przystąpiono do wmurowania aktu erekcyjnego w fundamenty budynku. Powstający obiekt będzie bardzo duży i nowoczesny, tak aby mógł spełnić oczekiwania mieszkańców.
W budującym się obiekcie Centrum Kultury w Suchym Lesie zakłada jest, jest, zakładana jest powierzchnia użytkowa około dwóch tysięcy metrów, metrów kwadratowych. Przewidziano około pięciu, pięciu różnych pracowni, między innymi ceramiki, studio nagrań, sal taneczne. Między innymi będzie również sala taka wielofunkcyjna, widowiskowa. Obiekt będzie trzykondygnacyjny, dwie kondygnacje nadziemne, jedna, jedna podziemna.
Jeśli ekipy budowlane nie natrafią na żadne przeszkody, to już za rok miejsce to będzie wyglądało tak.